Witam wszystkich gorąco. Co ja robię o tej porze roku w tym miejscu? Przypomniało mi się, że została mi rojołapka. Idę zobaczyć. A w międzyczasie, jak idę, chciałem złożyć Wam życzenie szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że nowy rok będzie dużo lepszy i dużo więcej będzie tylko pozytywnych emocji, a nie takich sytuacji, które mają miejsce w dniu dzisiejszym w tym roku. A więc mówię, każdemu z Was życzę wszystkiego dobrego, najlepszego i myślę, że przyszły rok będzie dobry. Słuchajcie, ja zostawiłem tą rojołapkę tutaj, o, na takim starym murku. Ja nawet nie wiem, czy coś to było, mieszkało. Zobaczymy, jak ja ją przeniosę. O, coś tu wygryzło. Ktoś tam mieszka, kurde. Ale będzie szok content. Otworzymy. Zobaczymy, kto nam tutaj... O, zobaczcie. Jakieś pszczoły chciały tutaj być. A widocznie na coś tu nie pozwoliło. O, zobaczcie. Jak coś, to od razu uciekasz. O, nawet żuk jest. Nie. Nie, nikogo tutaj nie ma. Wiecie co? Pusto. Pusto. Na pewno coś chciało tutaj zamieszkać czy zjeść, bo tak wygląda teraz. Ale w tej chwili tam jakieś parę jakichś komarów mieszka. Więc tyle. Stosownie apirojów. Słuchajcie, na razie nie mogę załatwić logistyki. Poza tym być tak może, że będą dostępne. Na razie piszecie mi dużo wiadomości, jak prywatnych, tak i na YouTube'a, ale powiem tak, że na razie nie jestem w stanie nic obiecać, ani odpisywać, ponieważ no nie mogę dać żadnej informacji. Natomiast mówię, być tak może, że apieroje mogą nie być <coughs> w 99%, ale też dużo zamienników, tak? Żadnych niemieckich, tylko jakieś tam będą być może ukraińskie. Natomiast mówię, jak coś nałapiemy, kupimy sobie te sztuczki, apieroje i tak dalej. I co? No i Będziecie do mnie latem pisać, sprzedam wszystkie pszczoły, wszystko, wszystko, bo być tak może, że nasza historia w Polsce niedługo się skończy. Trzymajcie się.